Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie. E, w sumie na, zaczęłam nagrywać wczoraj, był taki piękny dzień, taki wiosenny i zrobiłam Wam właśnie piękne takie przejścia, no, pomiędzy moją paplaniną. E, I słuchajcie, czytam tą książkę. Haunting Adeline od H D Carlton, jeżeli dobrze wymawiam. Słuchajcie, ta książka jest tak schizowa, więc już Wam od razu mówię. Z przodu książki jest trigger warning, więc jeżeli e, ta książka jest bardzo drastyczna. E, tu chodzi o handel ludzi, o sta-, stalking, e, o no, przeróżne inne rzeczy, e, które są opowiedziane, e, nad znęcanie się nad ludźmi. E, no i ogólnie też tu jest, e, sex trafficking. E, też, e, jest tu troszeczkę tego opisanego, ale nie to jakby, że ktokolwiek by to robił w tej książce, tylko, e, z głównych bohaterów, tylko, e, ten cień, który, e, właśnie, bo tak, mamy rozdział od, e, manipulatorki, czyli Adeline, i od cienia jej stalkera. Nie pytajcie się mnie, Kamil zamówił mi tą książkę. I powiem Wam tak, że ten cień z jednej strony jest człowiekiem, który pomaga właśnie, e, w handlu dziećmi i też, no jeszcze nie powiem tam dokładnie czego, ale się sami domyślicie. E, i zabija tam wszystkie, wszystkie, e, wszystkich członków e, właśnie, którzy się tym zajmują po kolei. A z drugiej strony jest stalkerem mrocznym, który chce uwieść Adeline, tylko nie w tak normalny sposób, tylko w taki horrorowy. E, I on ją obserwuje, słuchajcie, przez okno, wchodzi jej do domu, zostawia jej róże wszędzie, że ona aż normalnie jest zeschizowana. Em, ona raz szła na imprezę. Boże, to było straszne. I napisał jej właśnie es em es-a, bo on jest bardzo dobrym hakerem, że jeżeli jakiś facet ją dotknie, a tam był taki Archer, to, że dostanie w skrzynce pocztowej jego ręce. <laughs> Pomyślcie, czy to się stało, czy nie. <laughs> Byłam oburzona w ogóle.
Trochę jestem tą książką zdegustowana. Nawet nie trochę, bo bardzo, ale z drugiej strony bardzo chcę ją czytać dalej, bo chcę zobaczyć, jak to się zakończy. Jakby jest bardzo wciągająca, ale jest taka, że wiecie, robię takie miny, że co? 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 Jak to? <laughs> Wiecie, takie sytuacje, ta książka naprawdę mocno sięga na psychę, więc jeżeli czytaliście książki, większość Marcela Mossa, to polecam Wam tą książkę. Jeżeli nie macie takich silnych nerwów, to naprawdę nie polecam Wam jej, bo ona jest bardzo mocna, chociaż wydaje mi się, że książki Marcela Mossa są mocniejsze, ale na razie jestem tak jak e, właśnie jestem na dwieście sześćdziesiątej szóstej stronie, także no jeszcze dużo mnie czeka. Także ja wychodzę teraz z psami i jak wrócę, to będę czytać dalej, e, ale no ta książka mnie trochę przeraża, wiecie, jak ja ją czytam, to cały czas myślę, że ktoś jest za mną i mam takie uczucie dyskomfortu i to chciała chyba e, autorka uzyskać, e, ale w to, jakie ten cień z nią normalnie, co on z nią robi i w ogóle jakby taką otchłań ją wpędza, co ja nie umiem tego zrozumieć, ale dobra. Powiem Wam resztę, jak ją skończę. Ja lecę na spacerek i widzimy się już w kolejnym klipie.
Właśnie, kochani, co dopiero skończyłam Haunting Adeline, także zapraszam Was do recenzji. Także mamy tu Haunting Adeline, dość gruba książka, także już Wam w skrócie spróbuję opowiedzieć. Jeżeli chodzi o Adeline, ona jest autorką dość popularną, mieszka w, w dużej trzypiętrowej willi po swojej prababci, bo ona umarła, mając dziewięćdziesiąt jeden lat bodajże. No i tam są duchy ogólnie, jej prababci też jest duch. I kochani, tak, ona się tam przeprowadza, chce mieć właśnie swoje miejsce sama, ma toksyczny związek ze swoją mamą, jej mama jest bardzo niemiłą osobą i nagle zauważa w pewnym momencie, że ktoś ją stalkuje, ktoś stoi w oknie i ją stalkuje. Ona widzi tylko mały cień tej osoby i to jest tyle. Do czasu, aż ta osoba się coraz bardziej nie zbliża, za każdym razem jak przychodzi, zostawia jej róże bez kolcy gdzieś w domu czy przed domem. No i co się okazuje, że ten stalker najprawdopodobniej jest hakerem, bo po prostu dokładnie wie, gdzie ona jest zawsze, no i bawi się z nią w kotka i myszkę. Do tego, Boże, ta książka jest porypana i jakby mamy trigger warning z przodu, to chyba Wam też pokazywałam. Ja po książkach Marcela Mossa to dla mnie jakby było to do przeczytania, ale dla dużo osób może to być dość ciężka książka, bo jest to na temat handlu ludźmi, na temat handlu dzieci. Tutaj główny bohater właśnie, bo to są em, rozdziały, jeżeli chodzi o Adeline, są podpisane manipulatorka i cień jako Zaid. No i właśnie Zaid jest tym stalkerem, który po prostu robi bardzo złe rzeczy, a ta w ogóle scena z pistoletem to była makabryczna i jeżeli chcecie przeczytać tę książkę albo przeczytaliście, to dajcie znać, co o tym sądzicie. O tym pistolecie. Ja, ja Ja po prostu nie wierzę. Ale okej, przechodząc dalej, jakby te sceny mi się bardzo nie podobały, bo były aż zbyt takie agresywne i takie, wiecie, po prostu, no nie dla mnie. Ale z drugiej strony podo- podobało mi się to, że właśnie Adeline, prababcia, też miała stalkera i ona została zamordowana i Adeline tutaj szuka z pomocą trochę z, Zade'a, ale też swojej przyjaciółki, która jest hakerką, żeby po prostu znaleźć tego człowieka, kto zabił jej prababcię. No i robią całą właśnie, no rozwiązują tą zagadkę, co też jest bardzo fajna. I ogólnie sama Adeline niby jest taka, wiecie, tu spoko, teges teges, a jest też w sobie dość mroczna. I co jest najgorsze, że jej to stalkowanie się podoba i coraz bardziej się do tego przekonuje, że jakby boi się, ale ona lubi się bać, ona lubi horrory, ona lubi y, y, różne seriale, filmy na, na temat też y, y, związane z jakby co jest w tej książce, także no i jakby z jednej strony ona chce, żeby właśnie Zade ją stalkował, ale z drugiej strony nie. I to jest takie dziwne połączenie strachu i przyjemności dla niej. E, więc <laughs> powiem Wam szczerze, nie wiem, ja jestem w takiej dygresji, to się mówi. Jakby z jednej strony mi się podobała, nie same te sceny takie, wiecie, e, które są opisywane seksualne, ale bardziej mm, e, jakby... Nie mogę Wam tego powiedzieć, no bo to będzie spoiler, ale Zade nie jest do końca złym człowiekiem, bo robi też coś bardzo dobrego dla, e, dla całego świata e, i to jest też bardzo mocno opisane, więc e, chodzi tutaj właśnie o handel dziećmi e, i też kobietami, jak wspominałam wcześniej, tylko to jest bardzo mocno opisane, e, więc jeżeli nie lubicie takich tematów, to no nie czytajcie tej książki, ale jeżeli y, lubicie takie tematy, to zapraszam Was y, do czytania. To znaczy, wiecie, ja to mówię, lubicie, nie lubicie, to nie chodzi o to, jakby bardziej informujecie się na temat tego, e, jakie życie naprawdę jest i co nie, niestety czyha, i to najbardziej w Ameryce w, z takiej historii. No nie tylko, ale dużo się właśnie o tym y, słyszy z Ameryki. No i człowiek jest bardziej trochę świadomy na temat całego świata. Ale ogólnie <laughs> Kamil zamówił mi drugą część i na pewno ją przeczytam, bo jakby jednak ta książka była interesująca, ale nie do końca mi się podobała. Więc mam nadzieję, że Wam to jakoś dobrze w ogóle to wytłumaczyłam. Starałam się, bo zaczynałam ten, właśnie ten krótki klip trzy razy. Także tak.
Dla mocnej i silnej woli. Jeżeli takiej nie macie, nie ma problemu, ale nie czytajcie tej książki, bo ona może naprawdę Was zniszczyć. Kochani, także ja kolejną książkę przeczytam Grotę od Marcela Mossa. Yy, bardzo jestem jej ciekawa, a ona też jest podobno bardzo, bardzo brutalna. Yy, jedna z najbrutalniejszych książk, książek, które Marcel Moss napisał, także <laughs> jestem naprawdę yy, zaskoczona tym, że w ogóle, yy, że w ogóle ona jest taka drastyczna podobno. No i zobaczymy, co tam w niej siedzi i jaki ma potencjał. Także zapraszam Was dalej do oglądania i mam nadzieję, że jeszcze Wam tą książkę w tym filmie zrecenzuję. Także kochani, tak, dziękuję za oglądanie i widzimy się już w ostatnim klipie tego filmu.
Zaraz zaczynam czytać, ale najpierw pizza. Jestem głodna, a nie mam co jeść. Nie chce mi się robić obiadu, więc jest pizza.
Hej, ja z Wami nie będę rozmawiać teraz po raz ostatni, <laughs> dopiero będzie to w kolejnym klipie, jak skończę grotę, bo groty jeszcze nie skończyłam, <laughs> tutaj jest, ale mam nadzieję, że dzisiaj skończę i złożę Wam ten film na jutro, ale przyszła do mnie bardzo, bardzo fajna premiera, ym, także nie mogę się doczekać. Dokładnie była dwudziestego szóstego lutego, ale była mm, po prostu całkiem wyprzedana.
I tak się cieszę, że będę mogła ją otworzyć i że będę miała tę książkę. Każdy pewnie się już zastanawia, niektórzy wiedzą, co to może być. Otwieramy. <laughs> Słuchajcie, słuchajcie. A, <laughs> mam! Onyx Storm! Zobaczcie to. Wow! Ale piękna. Wow, a tu też tyle, tyle stron. sześćset dwa. No i jeszcze nie jest tak źle. Ale zobaczcie to, jaka piękna. Kocham, kocham. Będziemy czytać za niedługo. Tylko na razie mam tyle jeszcze y, starszych trochę książek, które przyszły nawet na tym filmie, że po prostu y, chwilę się powstrzymam przed Onyx Stormem. Y, I wydaje mi się tak, pewnie za dwa tygodnie dopiero zacznę. Ale zobaczymy, <laughs> jak moje flow pójdzie. Ale powiem Wam, naprawdę nie mogę się doczekać tej książki. Wow! Ale ją mam, ale ją mam, to jest najważniejsze. E, także lecę czytać, dokończyć grotę i widzę się z Wami już za chwilę.
Hej kochani, ja właśnie jestem od razu po lekturze Groty od Marcela Mossa. To jest druga część, pierwsza to jest Polana, tutaj o policjancie. I powiem Wam, jest bardzo mocna. Naprawdę ja dzisiaj, <laughs> dzisiaj, to znaczy dla Was we vlogu dam dwie bardzo mocne książki, Haunting Adeline, a teraz Grota od Marcela. Ale mamy tutaj bardzo dużo opisów gwałtów ojca na swoich dwóch córkach nieletnich. Mamy tutaj też bardzo dużo poronień w tej książce, śmierci dzieci i w ogóle jest tak mocna, że ja na początku, jak przeczytałam pierwszych dwadzieścia stron, to miałam takie: Boże, czy ja chcę to w ogóle czytać? No ale potem te opisy się skończyły, mieliśmy znowu tego policjanta, głównego bohatera, już było trochę lepiej, ale w tej książce chodziło o pewnego chłopca, Marcina, czternastoletniego, który właśnie przy Czarciej Grocie znaleziony został, znalezione zostały części jego ciała oprócz korpusa. No i tutaj nasz główny bohater, policjant Sambor, próbuje jakoś poukładać te puzzle w jedną całość. Jest bardzo dużo podejrzanych, jest podejrzany ich tak naprawdę szef w policji, do tego jego brat, który właśnie znęca się nad swoimi córkami psychicznie i fizycznie. No i jest bardzo dużo poszlak, jeżeli o to chodzi. No, książka jest dość krótka i, i bardzo dużo jest w niej zapisane i no, jest mocna. Muszę to po raz kolejny powiedzieć, bo no, ciężko mi przed nią, <laughs> przez nią było przebrnąć niekiedy. Mamy tutaj też tego chłopca Marcina, tatę, który właśnie miał żonę, mamę Marcina, która była chora psychicznie. No i też on jest tutaj troszeczkę poprowadzony w ten sposób, że, że ten tata miał romans jeszcze jak ta mama była chora z Eweliną, najlepszą przyjaciółką właśnie mamy i, i, i żony ich, i jego <laughs> znaczy. No i też tu jest dużo na ten temat przypowieści takich, że właśnie ten romans, czy oni się nie chcieli pozbyć tej właśnie żony, która była chora psychicznie, do tego jak Marcin na to reagował, coraz bardziej się właśnie odcinał od rodziny, miał tylko same problemy, a tym bardziej też się dowiadujemy, że był z pewną dziewczynką zaprzyjaźniony. Koniec, w ogóle nie podejrzewałam tego, chociaż już po ostatnich chyba, przedostatnich trzydziestu stronach już miałam, a to chyba wiem, o co chodzi, ale jednak to nie było to. <laughs> Także no naprawdę polecam Wam książkę, ale pamiętajcie, że jeżeli nie lubicie bardzo drastycznych scen i drastycznych opisów, no to nie czytajcie tej książ- książki po prostu, no. Także skończona. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie, więc do zobaczenia!